Dzięki, będziemy to śledzić oczywiście. Bosacki, Bosacki! No i teraz tak, zagranie do bramkarza, tak?
Rzut wolny pośredni, wydaje mi się, sędzia.
Tak mi się wydaje, że pan Siejewicz właśnie taki wykonał pierwszy ruch. Dziękuję jeszcze asystentowi za pomoc, zdaje się, w tej sytuacji sędzia Siejewicz.
Ale mówiąc, mówiąc szczerze tutaj, mówiąc szczerze tutaj Bosacki atakował tą piłkę wślizgiem.
No czy... Tak, czy Bosacki w ogóle nie był faulowany tu przez Kuświka?
To oczywiście, moim zdaniem tutaj jest błędna decyzja sędziego, bo w pierwszej chwili tutaj był ciągnięty za koszulkę i tutaj atakował ślizgiem, tak więc
Małkowski, Buric jest z prawej strony muru i gol!
niesamowite.
Małkowski do Popka, a ten pakuje piłkę w samo okienko. sześćdziesiąta trzecia minuta i będzie można też zwrócić uwagę, jak rozwiązali to Lechici, bo Buric był ostatnim piłkarzem Lecha w tym murze i to właśnie on wystartował do strzelca.
Ten...
Dość oryginalnie to potraktowali.
Ale tak, no może oryginalnie, ale jak widać skończyło się to stratą bramki dla, dla Lechitów.
No spójrz.
Ustawienie Boricza.
No nie zdążył Buric. Co ciekawe, on miał jeszcze kłopot, żeby minąć Drygasa, bo któryś z piłkarzy G K S-u, spójrz.
Tak jest, tak jest, był zblokowany.
Był tam najbliżej Marcin Drzymont.